Jestem z Podlasia, tutaj się urodziłem i też z tym regionem związałem swoją przyszłość i edukacyjną, jak i już zawodową. Jestem absolwentem Politechniki Białostockiej, a obecnie <laughs> również pracownikiem. Uważam, że akcja Zostaję w Podlaskiem, która ma na celu zachęcić młodych ludzi, tak, do zostania tutaj, do studiowania tutaj, do rozpoczęcia też swoich biznesów, jest jak najbardziej ważna i bardzo potrzebna, ponieważ to region, który charakteryzuje się dużą wyjątkowością, jeśli chodzi o miejsce do życia, miejsce do studiowania, do budowania swoich firm. Jeśli marzycie o dobrym wykształceniu, to Politechnika Białostocka jest naprawdę super miejscem w województwie podlaskim, gdzie można uzyskać wyższe wykształcenie oraz status inżyniera, który pozwoli Wam zdobywać nowe obszary wiedzy oraz technologii nie tylko w województwie podlaskim, ale również na całym świecie.
Jestem Natalia, uczę się i mieszkam w Białymstoku i myślę, że jest warto tutaj zostać.
Jestem Patryk Toczydłowski, uczę się w Zespole Szkół Rolniczych. Uważam, że Białystok jest idealnym miejscem do rozwoju. Jest to postępujące miasto, rozwijające się. Myślę, że czeka mnie tu dobra przyszłość.
Jestem Magda i uczę się w Białymstoku. Wydaje mi się, że Białystok jest idealnym miastem do zamieszkania i jakby zostania tutaj, ponieważ jeszcze można dużo rzeczy wnieść do niego i rozwinąć go jeszcze bardziej.
Nazywam się Paweł, uczę się w 13 Liceum w Białymstoku. Kocham Białystok, ponieważ mam tutaj znajomych i wiążę tutaj swoją przyszłość.
Nazywam się Ola Dekarz, mieszkam w Siemiatyczach. Również się tam uczę. Myślę o Politechnice. Na tych studiach jest kierunek grafika, na którym bym chciała studiować, ponieważ jest to moja pasja. Również bym chciała potem mieszkać w Białymstoku, ponieważ jest tutaj dużo zielonych terenów oraz ścieżek rowerowych.
Jestem Paweł, jestem uczniem technikum w Czartajewie i chciałbym studiować na Politechnice Białostockiej na kierunku technik mechatronik. Bardzo się cieszę, że mogłem tutaj przyjechać, porozmawiać ze studentami, dowiedzieć się wiele o swoim kierunku. Myślę, że to miejsce dla mnie.
Jestem Szymon, uczę się w 13 Liceum w Białymstoku. Planuję zostać i studiować w Białymstoku oraz szukać tutaj pracy. Kocham Białystok!